Dzień dobry, jestem Roxton, to kolejny odcinek z Dooma Eternal. Jestem sobie na tym poziomie, gdzie ostatnio skończyliśmy. Niestety musiałem ograć ten poziom jeszcze raz, gdyż skończyłem, poszedłem tutaj kawałek dalej i niestety wysypało mi się nagranie i ten odcinek nagrywam jeszcze raz, więc tutaj na początku mniej więcej wiem, co muszę zrobić. To na razie nie doskoczę, bo tutaj właśnie dostanę za niedługo e, podwójny skok. Znaczy, nie podwójny skok, w sensie dash. O. Dasha dostanę, więc dobra, lecimy sobie tutaj tylko... No, to musiałem przeskoczyć, bo jak zwykle musiałem mieć wbite, jak... Akurat jak zacząłem, dobra. I tak, tutaj mniej więcej wszystko wiem, jak mam zrobić. Przejdziemy sobie dalej. Zauważyłem, że na Doomie bardzo mało mówię, więc postaram się tutaj trochę więcej mówić. To jest miejsce na tą strzelbę. I odblokowałem sobie punkty broni i ulepszyłem sobie dalej tą... tą. Eee, jak to się nazywa? O, tutaj właśnie dasha dostanę. O, lewy shift, dash, shift. To jest pies Marudera w ogóle, no. Tak mi się wydaje, że to Marudera, bo on chyba z tego co widziałem na, na trailerze gameplayowskim miał. Ja nie będę pomijał.
Z jakiego powodu tutaj jesteś? Nie możesz sobie tego zabrać. Nie wolno ci zabijać kapłanów.
Znasz nasze prawo. Pomimo tego, że wystąpili przeciwko paktowi, nadal w ich żyłach płynie krew strażników. Porywasz się na coś większego, niż jesteś w stanie to sobie wyobrazić. Tak zapisano. Nadszedł czas na to, by odpokutować. Jeśli jednak nie odpuścisz, bez wątpienia sprowadzisz gniew niebios. Zostałeś tutaj sam. I na pewno nie uratujesz ludzkości, bowiem już jej nie ma.
Tu było po prostu genialne, jak on się tak właśnie spojrzał. To był kadr też z trailera ogólnie. I tak, znaczy ja wiem, czy ludzkości nie ma, było mówione jeszcze na samym filmiku wstępnie otwierającym, że chyba ten, to jakaś tam część ludzi zginęła. A, dobra, bo tu się to otwiera. Bo ja teraz ogólnie wracam. No, ten. Dobra, chyba go rozwalę, dobra. O, tak go jeszcze nie załatwiłem. Jej, po cholerach piły. Tak. Znowu chciałem przeładować. Przeładować w Doomie, no. Niestety, takie mam odruchy. A, chwila, tu się dostałem, tak? To teraz... Chwila, chwila, chwila. Czy ja tu dobrze idę? Wiesz, że tam coś ominąłem, widzę. Nie, nie mam tutaj chyba iść. Nie, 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 nie. Źle idę. Czyli ja stamtąd przybyłem. Tu się otworzyło chyba. Tak, tu mam iść, bo to była ta, ta, e, ta część, o, po którą w ogóle przyszedłem.
Bateria strażnika.
Kurde, tam też czegoś nie zdobyłem, ale teraz nie będę tego biegał.
Da dodatkową energię twemu statkowi. Niektóre moduły są nieużywane. Znajdując więcej baterii, odblokujesz pełen
Właśnie, i zapomniałem o jednej e, rzeczy. Tutaj e, ten. E, gdzie to było? E, nie tutaj, nie zombie. Historia strażników. Eksutia, nie, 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 nie. Gdzie to jest? Może tu? Wilk, Eksutia, nie, dobra. E, gargulec. Sekrety. Nie, gdzie był ten? E, Nawik. Czy jak mu tam było? E, tutaj jest, są kodeksy. Tutaj historia strażników, ale tutaj nie ma tego. Nie ma tego króla. Powinien być, bo ostatnio było. Znaczy ostatnio, jak nagrywałem poprzednim razem. No dobra, dobra, mniejsza z tego.
stacji dowodzenia.
Skrócę to mniej więcej, co ostatnio czytałem, że to jest po prostu e, król, że on był wybierany na tym. O, Plazmagan z Phobosa. E, on był wybierany po prostu najsilniejszy król i panował przez chyba tam ileś tysięcy lat, że królem nie mógł zostać ktoś, kto po prostu nie był tym, e, jak to się nazywa? Królem nie mógł zostać ktoś, kto po prostu nie brał udziału w bitwach. O, dobra. To było od Cybernomanie, że jemu niszczyć T T, ale ja niestety chyba e, w ogóle nie mam tego. No nie, tutaj nie mam do, dodatkowego trybu. Okej. I tutaj mniej więcej chyba skończyłem odcinek, o ile pamiętam. Kurde, nie to chciałem. Dobra, się trochę wyleczę. Fajny ten plazmagan. On był na tym, na Phobosie, bo wspominałem o tym, jak to się nazywa. Tu sekret. Co tu pisze? Nie wiem, nie, nie umiem tego przeczytać. E, dobra, e, tutaj w tą stronę. Tutaj jakoś przejdę, nie przejdę? To chyba muszę... Dobra, walnąłem tam, ale nic się raczej nie zmieniło. Okej.
Aha, refleci. O kurde, przeżył to. A, nic mi tu nie da. Daszowanie. O, jest mapa. Ale no, użyj teraz dopiero. Ach, automapa, dobra. O, tam było życie. To by, to by mi się przydało. O, ulepszenie. Co tu mogę? Stężenie cieplne. Albo chyba sobie ten precyzyjny strzał sobie odblokuję na razie. A żeby mieć na te cyberdemony. Sobie plazmagan jest, wydaje mi się przynajmniej, dość silny.
W pobliżu znajduje się rdzeń strażnika. Wykorzystaj go, by aktywować mecha i oczyścić sobie drogę.
O, mecha będziemy aktywować. No tak, bo jakby zostało potwierdzone, kim dokładnie jest yy, ten Doomslayer, że on jest właśnie najsilniejszym nocnym strażnikiem, nocnym sentinelem, przepraszam. I jest on po prostu no wpytę. Tylko nie wiadomo jeszcze dokładnie, skąd on pochodzi. Bo to też w historii nie było... Albo nie słuchałem. To mamy tutaj punkt kontrolny. Tylko ten sekret tutaj... A, dobra. To przed... tak przesunąłem, dobra. Myślałem, że jeszcze sobie czasem nie zatkałem tego. Necronomicon? A nie! Płyta Dooma! Doom's Gate. No, okej. Czy coś tutaj jeszcze mi zostało? Nie, raczej zgarnąłem już to, co powinienem. O kurde! No jednak... No okej. Dobra, nieważne, ten skok to nie był jakiś mój popisowy. Okej. Nic się nie odpaliło?
Ale kijać mi się chce. Chwila, gdzie tutaj muszę? Tam gdzieś? A, tu. Ideolo. To triki Spidermana znam. Mam nadzieję, że tym razem mi się to nagranie nie wysypie. No, tutaj miał być mały przeskok, bo myślałem, że mam <laughs> dużo nagrania, a jednak mam ten. Gdzie to? Jedno. Drugie, dobra. O, jemu też mogę to niszczyć, spoko. Mogę tak sobie przysnajpić tutaj. O, tak go jeszcze nie zabijałem. No tak, bo tutaj za każdym razem jak inaczej zabijam, to inaczej zabiję. Okej. Akurat na końcówce życia. O kurde, znowu chciałem przeładować. Dobra, to się nieźle trzyma na końcówce życia. O kurde. Nie do niego chcę, bo on mocno bije.
Okej. Okay. Dobra, teraz to faktycznie za... mniej mówiłem. Okej, dobra. Uff. Okej, kolejny przylaz. O, ale trafiłem go z tego tego. Trochę amunicji. Jezu, kurde. Trwa to dłużej niż myślałem. Okej, dobra. Zginął. Dalej chciałem przeładować. I dobra, mamy tutaj punkt kontrolny. Więc co? Ja bym sobie tutaj zakończył, tylko do, biegnę tam do końca. Może tutaj coś znajdę. Nie, nic tutaj nie widzę ciekawego. Ale dobra, dojdziemy sobie tutaj. Mieliśmy punkt kontrolny, więc... Dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.